Widzowie, namówiliście mnie. Wchodzimy do warsztatu Stumble i klikam przycisk utwórz. Dzisiaj specjalnie dla was stworzę mapę, którą nazywamy dla widzów. Bo faktycznie dawno czegoś takiego nie było, a dostaję coraz to więcej komentarzy, że chcecie zagrać w mapkę ode mnie właśnie. Dlatego dzisiaj, korzystając z tych oczywiście rzeczy mister Beastowych, bo to jest stosunkowo nowe, stworzymy fajną mapę. I zaczniemy sobie oczywiście od oddalenia mety, gdzieś tam całkiem daleko. Wiemy, że śmigło to bardzo fajna rzecz i będę chciał dzisiaj dość mocno z niego korzystać. Dlatego obejrzyj ten film w całości, nigdy do połowy, jeżeli jesteś prawdziwym graczem Stumble Guys. Tak czy inaczej, skalujemy sobie te nawietrzniki, słuchajcie. Moc sto, a oczywiście skala jak tylko najmniej się da. I w tym momencie, słuchajcie, pójdziemy sobie sprawdzić, jak faktycznie jest to mocny nawietrznik. No dobrze daje, słuchajcie. Hola, hola, amigo, czy ty jeszcze nie wpisałeś kodu ABRA na samym końcu sklepu? Gościu, to są cztery litery A, B, R, A, żeby mnie wesprzeć, bo wtedy polski kod zyskuje na sile. Ty nic nie tracisz, a ja bardzo, bardzo dziękuję. Kod Abra. Chłop naprawdę dobrze daje, więc teraz myślę, że sobie go pięknie zduplikujemy. No myślę, że w tej, w tej sytuacji tak. Myślę, że w tej sytuacji sobie zrobimy, słuchajcie, ich tutaj kilka i mapka będzie dość prosta, ale mi nie zależy na tym, żeby zbudować najpiękniejszą mapę na świecie. Mi zależy na tym, aby zbudować mapkę, która będzie wyjątkowo ciekawa do grania, co nie? Serio, że będziesz miał po prostu strasznie fajną satysfakcję z tego, że po prostu tą mapkę przechodzisz. Czy te odległości się, słuchajcie, zgadzają? Myślę, że tak. Myślę, że, słuchajcie, mniej więcej się zgadzają. Tutaj przesuniemy sobie jeszcze o jedno i w tym momencie, słuchajcie, postawimy sobie jakiś fajny bloczek. Punkt kontrolny albo strefa śmierci. Nie no, dajmy sobie, słuchajcie, inaczej. Dajmy sobie ten billboard, tylko oczywiście bym go zeskalował, słuchajcie, żeby on był stosunkowo malutki. Może być w wariancie mister Beast, może być w war... O, ten, ten, orzechowa przekąska. To jest dobry wariant, słuchajcie, to jest dobry wariant. I teraz oczywiście wrzucimy sobie tutaj punkt kontrolny tak na sam start, no nie? Żeby tutaj nie było, słuchajcie, jakiejś lipy, że po prostu goście będą odpadać albo... Albo ja. Oczywiście damy go sobie tutaj wyżej, teraz go pięknie przesuniemy i zagrajmy. Zobaczmy, słuchajcie, czy to w ogóle jest do przejścia, czy ja to mniej więcej, słuchajcie, sensownie wykminiłem. Oj, powiedziałbym, że słuchajcie, tak. Powiedziałbym, że tak, bo jeżeli źle będziesz to przechodził, to wpadniesz w dziurę. Wpadniesz w dziurę. Więc słuchajcie, fajnie tutaj, fajny początek, lightowy. Powiecie, ej, Abra, co? Jakoś tak za łatwo rob... Spokojnie, wariaty, co wy myślicie, że, że to wszystko, co ja tutaj przygotuję? Naprawdę myśleliście, że to będzie jedyne? Nie no, wariaty, wariaty, nie no, z całym szacunkiem, ale my musimy jednak tutaj zobaczyć, jak to będzie działało. Dobra, pokaż, okej, on lata góra-dół, oczywiście, znaczy na boki, a musi latać góra-dół. Dobra, teraz tak, oś Y, u, fajnie, wielki, nie no, słuchajcie, on mógłby być nawet mały, no! Estetyczny będzie bardzo wtedy. Dobra, i teraz pokaż, jak on chodzi. Pokaż, jak on... O, o, on będzie, no on może wkurzać. To wiecie co, jeszcze bym zrobił tylko jedną rzecz. Podwyższyłbym go, słuchajcie, tak, o, ze trzy razy. Teraz bym sprawdził, uwaga.
To, to, to teraz będzie już trudne. No, ale mniej więcej o to chodziło, więc fajnie, fajnie. Dobra, i teraz oczywiście, słuchajcie, sobie te lasery zduplikujemy. Ja w ogóle nie robię tego jakoś mega na spontanie. Ja mam nawet e, wymyślony mniej więcej w głowie mechanizm, jak chciałbym, czy, czy schemat, jak chciałbym, żeby ta mapka wyglądała. Więc fajnie, że ja realizuję to, co mam w głowie, a nie myślę tak, wiecie, po prostu na zapas. Uwaga, spróbujmy sobie to przejść, bo to moim zdaniem będzie, to będzie absurdalnie trudne, słuchajcie, to będzie naprawdę... O kurde. O kurde, widzicie? O kurde, tego może nie widać, słuchajcie. Widać. Słuchajcie, to, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, to jest fajny początek i jedyne, co jeszcze biorę pod uwagę, ale to żeby to nie była przesada, panterowa wyrzutnia, słuchajcie, pomyślałem o tym, że tutaj można by wrzucić, słuchajcie, troszeczkę tego. Tylko oczywiście zeskalujemy to sobie. <clears throat> I co? Myślę, że przekręcimy. Myślę, że słuchajcie, można by... Albo wiecie co? A po... Nie. A dawaj tak zrobimy. Da zrobimy sobie tak. Okej. Żeby tutaj właśnie była jedna armata. Teraz słuchajcie, damy tutaj drugą. I kumacie, tylko właśnie, żeby one były rzadziej. Czyli tak, tutaj luka, tutaj luka, dopiero tutaj, słuchajcie, bym ją dał. Teraz bym zrobił tak, tutaj luka, tutaj luka, czyli znowu, jeżeli ma gdzieś być, to tutaj. I to jest jedna odległość, tak, to jest dobra odległość i tu już jest koniec. Okej, super. I teraz tak, duplikujemy, robimy po drugiej stronie, oczywiście, ale teraz słuchajcie, pał, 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 pał. Okej, czy teraz będzie symetria? Ha, czekaj, jak zrobimy jeszcze tak, to jest teraz... Ty, jakoś tak dziwnie się jakby przykręca? No dobra, nie wiem, dziwnie trochę. Wiecie co, chyba jednak zrobię tak, chyba teraz jest lepiej, tak mi się wydaje, ale też jest jakoś dziwnie. A nieważne, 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 widzowie, to jest tylko gra. Dobra, zrobimy sobie tak. Aha, może odległość się tutaj nie zgadzać, słuchajcie. Trudno, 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 panie Bobrze, sorry. Okej, zrobimy sobie tak, okej. I teraz, słuchajcie, teraz spróbujmy to przejść, bo o, to będzie ude... Okej, no właśnie, bo widzicie, one, słuchajcie, raz uderzają w górę, raz uderzają, słuchajcie, w dół, to mo... O kurde. Ej, to naprawdę nie jest takie S. To na... musicie mi uwierzyć, słuchajcie, na słowo, że to w ogóle nie jest takie S, ale to tym bardziej super. To słuchajcie, nie przechodzimy, lecimy dalej. Super właśnie, no. Teraz bym porobił, słuchajcie, huśtawki. Oczywiście zeskalujemy je, bo to jest, słuchajcie, gruba przesada. Prędkość maksymalna, o kurde, ty, a masa? A dawaj właśnie małą masę, żeby potem było całkiem ciężko skakać. Myślę, że wtedy, słuchajcie, będzie super. Okej, zrobimy sobie tak. I teraz tak, jest jedna huśtaweczka, tylko ja się zastanawiam, ha, zrobimy jedne bokiem. Zrobimy sobie, o, tak zrobimy. Dokładnie, słuchajcie, zrobimy tak. Oj, to, by, to nie będzie niestety łatwe. To niestety, słuchajcie, nie będzie łatwe. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. Zrobimy sobie w ten sposób, że sobie potem biegasz, potem sobie wracasz tutaj. I teraz, słuchajcie, uwaga, co zrobimy. Um, myślę, że sobie to obrócimy, słuchajcie, w ten sposób. Dobrze. I teraz, słuchajcie, zrobimy tak. Stoisz sobie tutaj, więc wskakujesz na to. Następnie, słuchajcie, z tego, jak tutaj wejdziesz, to to się podniesie, potem na to musisz przeskoczyć... O, Szczerze, to będzie trudne, naprawdę to będzie, słuchajcie, trudne, ale z drugiej strony spoko. I tutaj znowu, słuchajcie, zrobiłbym jakiś checkpoint, tylko na czym my możemy stanąć? Może na sterowcu, może na stosie, słuchajcie, przedmiotów, a może na tym. Nawet, słuchajcie, to może być na tym, żeby było w miarę sensownie. Dobrze, tylko tak, zeskalujmy sobie to do góry, to może nie bardzo, ale to byśmy sobie zeskalowali. Jaki wariant? O, ten jest ładny, ten mi się, słuchajcie, bardzo podoba i damy od razu punkt kontrolny. Dobra, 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 zrobimy sobie tak. Teraz sobie oczywiście to, uwaga, zeskalujemy, a zetkę to tam właśnie rozszerzymy. Teraz X-a sobie zmniejszymy, zetkę sobie też jedną zmniejszymy, teraz sobie przeniesiemy i da... O, pięknie to zrobiłem, naprawdę pięknie. I w tym momencie, słuchajcie, oddalamy sobie naszą metę. Wiadomo, ta meta, słuchajcie, niech wyląduje gdzieś daleko. Jak wygląda ta mapka? No nie wygląda najpiękniej, ale jest estetyczna, a na tym dość mocno mi zależało, bo uwaga, wracamy znowu do pana mister Beasta i teraz, słuchajcie, chciałbym się pobawić w takiego honey dropa. Mam, słuchajcie, bardzo dobry pomysł. Chciałbym zrobić trochę takiego honey dropa, ale nie wiem, czy to wyjdzie, więc zanim, słuchajcie, wpadniemy na ten pomysł, to uwaga, czekajcie. E, to na pewno wywalamy, użyjemy sobie, można by użyć śmigła, ale ja zrobię to trochę inaczej. Zduplikujemy sobie, popatrzcie, tą platformę. Teraz damy ją sobie tutaj, na totalnym lajciku. O, doskoczysz tutaj? Powinieneś móc doskoczyć, raczej na lajciku. Teraz tak, zeskalujemy sobie, słuchajcie, nie, właśnie nie Y, zeskalujemy sobie X-a, e, troszeczkę sobie to oddalimy pięknie. I tutaj, słuchajcie, ląduje piłka do koszykówki, tylko oczywiście ona będzie sporo, sporo, sporo wyżej. I ją sobie też zeskalujemy na najmniejszą piłeczkę, jaka tylko jest, ale masa musi być, słuchajcie, jakaś taka fajna. No dobra, i teraz tak, słuchajcie, pytanie, ile ta piłeczka jest w stanie mnie podbić? Nie wiem, naprawdę nie wiem, lol. Dlatego też przyniosłem ją, słuchajcie, tutaj zduplikowaną, żeby sobie to sprawdzić. Teraz sobie patrzcie, właśnie, o, zrobimy tak, a zaraz ją po prostu usunę. Rozumiecie, co mam na myśli? Oj, zdrowiutko daje, fantastycznie, o to mi chodziło, słuchajcie, dokładnie o to mi chodziło. Więc teraz ją sobie usuwamy, no bo wiadomo, że ona nie jest potrzebna. Ej, ale w ogóle estetyczna mapka powstała, co? Prosta, bo prosta, gdyby oczywiście dać jakieś tam barierki, coś byłoby piękniej, wiem, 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 ale jest ładnie. Słuchajcie, jest naprawdę ładnie. Wiemy już, że ona w miarę wybija, więc teraz możemy wziąć właśnie, o, pytanie, czy nam to odległość wystarczy? Moim zdaniem totalnie wystarczy. Ja bym chciał, słuchajcie, zeskalować to na... O, to już jest najmniej. Mm, myślałem, że słuchajcie, może być trochę lepiej, ale spoko. Dobra, czyli tak, doskoczysz tutaj, na wszelki wypadek zrobimy tak. I teraz słuchajcie, a jeszcze poczekajcie, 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 poczekajcie. Mamy tutaj warianty lepkie i domyślne. Ja bym wziął, słuchajcie, chyba... Chyba domyślny, dlatego że słuchajcie, robię odrodzenie, to niech będzie, wiadomo, jakbyś przegrał, ale czas odrodzenia i czas zniszczenia, słuchajcie. Czas odrodzenia to damy cztery sekundy, ale czas zniszczenia od razu, czyli ty od razu naciskasz i od razu jakby ona po prostu się usuwa. To jakby rozumiecie, prawda? No nie, bo Ja coś pewnie myślę w głowie, ale wy nie siedzicie w mojej głowie i ja czasem użyję skrótu myślowego i nie wiem, czy wszyscy kumają. Bo abra pajac wiadomo, no nie? Dobra, tak czy inaczej, czy ty jesteś w stanie przeskoczyć to bez problemu? Tak, ale o co mi chodzi? Co jest dla mnie teraz, słuchajcie, kluczowe? To może być nawet, słuchajcie, chociaż kurde, ta odległość jest śmieszna. Naprawdę jest śmieszna. Dobra, ta wystarczy, bo mi, słuchajcie, chodzi o to, żeby go podwyższyć. Nie, nie to, nie to, przepraszam, to. E, nie wskoczę tutaj, nie dam rady. Ale tu powinienem móc wskoczyć. Czyli jeżeli go teraz, słuchajcie, zduplikujemy i zrobimy tak. O, o, to są takie schodki, nawet jeszcze jeden mogę. Dobra, dobra, mi dokładnie, słuchajcie, chodzi o takie schodki. Tylko schodki, które są delikatnie przesunięte. Czyli teraz znowu robimy, słuchajcie, tak i teraz znowu robimy pach, pach, pach. Dobrze mówię? Pach, jeszcze raz. Okej, okej, okej. Te schodki, słuchajcie, mają sens, ale trochę mi się tu mm, nie podoba jedna rzecz, mianowicie, słuchajcie, to bym sobie obniżył na pewno eee, i teraz te odległości się robią, słuchajcie, jakieś dziwne. Nie, czekaj, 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 zrobimy tak, o, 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 dobra, te odległości teraz się zaczęły trochę robić dziwne, bo to damy o jedną kratkę dalej, to damy o jedną kratkę dalej i teraz jest... No, powiedzmy, powiedzmy tak, jak powinno być, tak mniej więcej, słuchajcie. Teraz sobie duplikujemy w takim razie, dobra, dwie krateczki, teraz robimy pach, pach, dobra, za dużo, za dużo, czyli o jeden, słuchajcie, musimy iść, o jeden. Zastanawiam się tylko, czy to będzie raczej trudny element, czy to jest właśnie ten jeden z prostszych elementów. Nie mam kompletnie, słuchajcie, pojęcia, czyli o jeden, dobra, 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 dobra. I teraz, słuchajcie, chciałbym jakiegoś przeszkadzacza. Tutaj to sobie jeszcze wskoczy na lajcie, co nie, ale tutaj można by, no właśnie, pytanie. Malutkie sterowce, słuchajcie, poustawiać, żeby sobie po nich poskakać. One będą bardzo wkurzające, co nie? Kurde, no to mały sterowiec faktycznie. Nie, no wiadomo, że nie o to chodzi. Teraz tak, zrobimy sobie, niech on podjedzie, ale to jest i tak bardzo duży sterowiec. Ja myślałem, że on, słuchajcie, może być jakiś mniejszy. A on okazuje się, że wcale nie jest mniejszy. Tak, ale właśnie stworzyłem nowy item, słuchajcie. Tak, obróciłem go w taki sposób. O kurde, on jest tak wielki wtedy, że ja nie wiem, czy, słuchajcie, potem w ogóle da się skakać. Boję się, że z tego się ześlizgniesz, a to może być już za duże. No dobra, spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy, co... Oj, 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 to jest dość wysoko, to jest dość wysoko. Dobra, to zrobimy jeszcze inaczej, widzowie. Pierwszy damy taki malutki, co nie? Go sobie tutaj podwyższymy, widzowie, tak, tak o, na tyle. I teraz, słuchajcie, przyciągniemy go sobie w tę stronę. Dobra, o kurde, tu się robi grubo, widzowie, tu się naprawdę robi grubo. Dobra, i teraz go zduplikujemy. I teraz, słuchajcie, go obniżymy maksymalnie, jak to tylko możliwe. A wówczas damy, słuchajcie, go, uwaga, jako skalę pół. O! I czy wskoczysz z tego na to? Nie bardzo, nie bardzo. Ale możesz zrobić jeszcze inną rzecz. Czyli damy go, słuchajcie, tutaj obok. Dobra, dobra, gdzieś tutaj, słuchajcie, w tę okolicę. Teraz go obniżamy dość mocno, ale właśnie, żeby on był ciutkę wyżej. O, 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 o. I z tego na to powinno się już wtedy udać, słuchajcie, powinno się już wtedy udać, więc uwaga, uwaga, uwaga. Czy z tego wskoczysz na to? Trochę się obawiam, że za daleko, Więc trochę przybliżymy. Teraz damy, słuchajcie, tego. Dobra, i czy to ma, słuchajcie, ręce i nogi? Strasznie dziwny element wymyśliłem, co? Naprawdę strasznie głupi. Daj to jeszcze bliżej, niech to, słuchajcie, nawet na siebie najdzie, bo oho, oho, ale dziwna mapka. Porąbana jest ta mapka, słuchajcie. Ja nie wiem, czy na tym nawet da się stać, ale mam wrażenie, że pewnie kompletnie nie. O lol, ale dużo. Dobra, zrobimy coś takiego i wówczas, słuchajcie, stosik pieniędzy, e, który sobie tutaj, słuchajcie, no właśnie, ja bym go dał na... E, nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Dałbym, słuchajcie, to tutaj. Ta już się niżej nie da. O, ciekawe, ciekawe. Dobra, i teraz, słuchajcie, czy my go skalujemy? To są pieniądze, czekoladki. No dobra, dawaj czekoladki. Co tam będziemy gadać o pieniądzach, widzowie? E, wskoczysz sobie tutaj i zrobisz sobie od razu tutaj punkt kontrolny, myślę. Zdecydowanie tak, czyli tak, to sobie rozszerzymy, to sobie, słuchajcie, pomniejszymy i teraz, słuchajcie, jeszcze damy to sobie jedno w górę, żeby w razie co przetrwać. Dobra, fantastycznie. Okej. I czy tutaj metę, słuchajcie, robimy? To jest bardzo dobre pytanie. Ja bym jeszcze mety nie robił. Ja bym jeszcze, słuchajcie, tutaj się chwileczkę pobawił tym. Wziąłem kamerę, słuchajcie, wziąłem kamerę. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy w ogóle case. Dobra, ona jest bardzo nisko teraz w tym momencie i to mi nawet, słuchajcie, odpowiada. Dobrze, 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 dobrze. Zjedźmy sobie tutaj na dół. I teraz tak, ja bym chciał troszeczkę zeskalować. Właśnie oś, yy, nie, oś Z, tak, zdecydowanie. Prędkość, słuchajcie, możemy dać na stówę. Odległość możemy w ogóle dać na niską, tak, zdecydowanie. Ale chciałbym, słuchajcie, żeby ta kamera była większa i uwaga, teraz zrobimy coś bardzo mocnego. A mianowicie znowu zastosujemy ten trik. Właśnie o tym myślałem przed odcinkiem. Popatrzcie, zrobimy sobie tak, włączymy to sobie i ona będzie normalnie zasuwać. Pytanie, czy ja mogę na niej stanąć? Bo obawiam się, że, że może tak nie być kolorowo. Ale żeby, słuchajcie, się w tym potwierdzić, bądź właśnie też nie, to patrzcie, co zrobimy. Znowu, słuchajcie, znowu wpadniemy na świetny pomysł, czyli duplikat, prawda? I przesuwamy, słuchajcie, na sam początek. Tutaj, słuchajcie, teraz sobie to podwyższymy. O, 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 o. Dobra, przesunęło w ogóle mojego gościa. Widzieliście, jak go wywaliło w kosmos? Ty, mocne. I teraz, słuchajcie, czekaj, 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 dobra. Teraz daj mi zagrać. Okej. Aha, no właśnie, czyli chyba nie ma szans, że ja na to wskoczę, prawda? Tak legalnie. Czekajcie, a zrobimy jeszcze jeden myczek, słuchajcie, jeszcze ją weźmy teraz. I teraz, słuchajcie, zwolnijmy ją do bardzo, bardzo małej prędkości. W ogóle możemy ją zeskalować, żeby było jeszcze mniejsze. I tutaj damy, słuchajcie, jeszcze o w dół. I teraz to już w ogóle powinienem ewentualnie móc na to bardzo łatwo wskoczyć. Dobrze, spróbujmy. Nie da się. No dobrze, to dobrze, że sprawdziłem, bo potem bym przeszedł pół mapy i by się okazało, że nie działa. Trochę szkoda? Trochę tak, wiadomo, ale e, zrobimy w takim razie troszeczkę inaczej. Weźmiemy, słuchajcie, sobie zwykłą platformę. Wiem, że mieliśmy bardziej korzystać z rzeczy mister Beasta, ale czy to w ogóle, słuchajcie, coś zmienia, tak szczerze?
Przesunięcie to może być małe. Dajmy tą, słuchajcie, zetkę tutaj pięknie. E, zeskalowałbym to, słuchajcie, tylko jeszcze. O, zrobiłbym tak, zrobiłbym, słuchajcie, tak. I teraz ewidentnie dałbym to oczywiście na środeczek. Prędkość, słuchajcie, e, czekaj, przesunięcie zrobimy takie. Prędkość damy, słuchajcie, na stówkę. Um, I spróbujemy, słuchajcie, teraz oczywiście to zduplikować. I teraz tak, t- gdzie się kończy to? Chcę wiedzieć, tu się kończy. Dobra, czyli ja będę musiał dać, słuchajcie, zdecydowanie bliżej, prawda? O kurde, ty, czemu nie mogę tego przesunąć? Wow, dziwne. E, dobra, czyli tak, to idzie dotąd, aha, a ten idzie dalej i tak dalej. I rozumiecie, i to będzie się zazębiało, to nie będzie wcale takie łatwe. To się tylko wydaje, że to będzie łatwe, ale przy odpowiednio szybkiej prędkości to, no, to, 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 to będzie trudne. To będzie, słuchajcie, trudne. Patrz, jak ja to włączę. Okej, bo one idą w jednym tempie. No właśnie, no właśnie, dobra, zapomniałem o tym. Trzeba będzie, słuchajcie, zrobić inaczej. Eee, albo przesunięcie, albo prędkość. Zrobimy inaczej. Teraz sprawdźmy. Nie, nie to, nie to, nie to, nie, to chciałem zobaczyć. O, one się teraz rozsuną i rozumiecie, musisz być mądry i... Oh, to jest nie do zrobienia. To zróbmy jeszcze inaczej, bo serio tego nie przejdę i będzie katastrofa dla mnie. Eee, zrobimy sobie tutaj to osiemdziesiąt i teraz pokaż mi, jak to będzie wyglądało. Okej, z tego wskakujesz na to. O wow, o wow, to będzie nie do przejścia, wiecie? To będzie, słuchajcie, naprawdę nie do przejścia. Eee, zrobimy tutaj, słuchajcie, czterdziestkę, a tu zrobimy, słuchajcie, sześćdziesiąt! sześćdziesiąt, słuchajcie, zrobimy tutaj. O kurde, ej, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, bo ja coś czuję, że będę tego żałował. Naprawdę czuję, że będę tego żałował, ale dobra. Dobiegasz w pewnym momencie, słuchajcie, do wyrzutni. I ta wyrzutnia teraz oczywiście moc, prędkość, kąt, wiadomo. Nie mam tylko bladego pojęcia, gdzie ona cię wywali na orbitę, ale podejrzewam, że gdzieś daleko. Więc słuchajcie, zrobiłbym to w ten sposób. Tak bym zrobił tą mapę. Pytanie, czy słuchajcie, ona jest w ogóle do przejścia. Ja zrobię tak, że w tym momencie spróbuję ją zapisać i opublikować, co nie? Na wypadek, jakby nie szło mi w ogóle jakby wygranie jej, no wiecie, nie grałem jej teraz. Zawsze jak budowaliśmy mapki, to sobie kawałeczek przechodziliśmy i tak dalej. Natomiast tutaj, słuchajcie, widzę naprawdę spore zmartwienie. Naprawdę, słuchajcie. Okej, okej. Dobra. Dobra, okej. Pierwszy etap przeszliśmy, ale zauważcie, że musiałem przestać mówić, bo było na tyle trudno. Serio, możecie myśleć, że nie, ale... Oj, tu zdecydowanie bym dał dużo mniej wagi. To nie, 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 to, to jest do poprawienia, to tak nie może być, to jest za łatwe. W drugą stronę, masa powinna być właśnie zerowa, słuchajcie, masa powinna być zerowa, czyli i tak będę musiał, słuchajcie, przejść to jeszcze raz, dokładnie tak, ale dobrze, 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 to teraz opublikuj, okej, i potwierdź, lecimy, trzy, dwa, jeden, pał, pał, pał. Pamiętaj, żeby wbijać na w w w kropka abra i ty wariacie, po takie zdjęcie z autografem, do każdego zamówienia jest dokładane, serio. Nie masz na przykład takiego breloka do kluczy story, albo takiego zeszytu Abra Team? Ja mam.
I że tak powiem, nie narzekam, że go mam. O, super! Fantastycznie, słuchajcie, zacząłem teraz. O kurde, widzicie? Wiedziałem, że te armaty będą przeszkadzać. Ja to coś czułem, słuchajcie. Ja to coś czułem, słuchajcie, normalnie w kościach, że te armaty, słuchajcie, wcale nie będą, słuchajcie, takie super. Znaczy, że będą przeszkadzać, to mam na myśli. Dobra, dobra. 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 Okej, ale... No kurde, ty! No, było łatwo na początku, a teraz, słuchajcie, jakoś się zaczęło robić ciężko, naprawdę. Dobra, tu mnie trochę wybiło, więc spoko. No. Okej, okej, już jestem, słuchajcie, delikatnie striggerowany własną mapą. A wiecie, no moja mapa nie powinna mnie denerwować. Yo, yo, to dlaczego na początku, słuchajcie, było tak prosto? Nie umiem tego powiedzieć. Ale też o to chodzi, o to, słuchajcie, w tym wszystkim chodzi, więc dawaj, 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 dobra. No kurde, tu dobrze wyliczyłem. Ej, weź, wariacie, weź, weź, weź. Dobra, dobra, dobra. Okej, teraz idź sobie w dół, dobra. Dobra, jeszcze raz, słuchajcie. Jeszcze raz to robimy. Dobra, okej, mamy to, mamy to. Jak teraz z wagą? O kurde! O kurde! No nie, to trochę przesadziłem jednak. Ale to też dobrze. To też, słuchajcie, strasznie dobrze, bo widzicie, co tu się dzieje. O kurde. O kurde. O kurde. Dobra, czyli ewidentnie, słuchajcie, trzeba po środkach. O wow. O wow. Ej, kosmos, to super wyszło z tą wagą. To tutaj wyszło super. Teraz, słuchajcie... A, bo to jest ta głupia piłka. No właśnie, zapomniałem o niej. Ale ona jest do... Dość mało chyba potrzebna, słuchajcie, wiecie? O kurde, wiecie? Nie, nie wiem, czy to jest do przejścia. No niestety, słuchajcie, nie wiem, czy to jest do przejścia. Znaczy, postaram się oczy... Bo w ogóle o, ja nie naciskam podwójnej spacji. No ja wiem, tego nie widać pewnie, ale uwierzcie mi na słowo. Nie naciskam, słuchajcie, podwójnej... On po prostu znika od razu, ten kafelek. No nie? Słuchajcie, szkoda, szkoda, szkoda. Nie, nie da się, niestety. No tak, bo ja dałem zero sekund zamiast jedną. Ja nie wierzę, ale lamus ze mnie. Dobra, dajemy półtorej w takim razie, słuchajcie. Dajemy półtorej na każdą. Ale zwarzywiłem, ja nie mogę, no. Strasznie mnie to denerwuje, bo ja bym chciał już przejść tą mapkę, wiecie, sprawdzić, czy ona jest na pewno taka super, fajna i tak dalej, a takie fejle wchodzą, nie? Nie! Dobra, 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 dobra. Tu mam checkpoint, słuchajcie, tu mam checkpoint, ale sami widzicie przez te piłki, co tu się, słuchajcie, dzieje. One se podskakują, słuchajcie, jak im się podoba i to się wtedy robi, słuchajcie, trochę spory problem. Dobra, tutaj podwójną, to już ustalaliśmy. Tutaj też, dobra, tutaj normalnie i teraz tak, zostawiam już nawet tą piłkę w tym momencie. Dobra, tutaj robię sobie tak, okej, okej. To mogłem nawet troszeczkę skrócić, ale i tak jest spoko. Dobra, pytanie, czy potem się da sensownie chodzić?
Kurde. Kurde, wiecie co? Ja nie wiem, czy to jest do przejścia, szczerze. Znaczy, spróbuję, ale nie wiem, czy to też nie wymaga, słuchajcie, poprawki. No, bo tutaj się, słuchajcie, robi dość grubo. Chyba nie. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Czyli tak, lecę na to. Teraz tutaj podwójna, tutaj... O! Kurde! To jest do zrobienia, ale jakie trudne! Nice! Fajnie! Ale to jest do zrobienia! O wow. Oj, trudna, trudna mapka, słuchajcie, naprawdę. Dobra, dawaj, dawaj teraz tak, z, to, z tego tutaj na to. Tutaj... Dawaj, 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 dawaj. Nie no, dobra, wiecie co się... To jest dziwne, nie wiem, czy to jest kwestia pingu, ale on... No na przykład teraz! Chyba widzieliście, że nie użyłem podwójnej spacji. A on niestety, ale robi podwójną spację w każdej chwili. Dobra, dawaj, dawaj stary, dawaj tutaj, okej. Dobra. Dobra, i mam cze... Boże, jak się przestraszyłem, że nie będzie checkpointa. Okej, ale widzicie, to jest bardzo trudny element i to jest świetne, słuchajcie, w tej mapie. Moim zdaniem, słuchajcie, to jest naprawdę świetne. To jest dopiero świetne, słuchajcie, jak to w ogóle wyczuć? Stoję i ona mnie sama powinna zabrać. Zabiera mnie sama. Teraz czy ta mnie zabra... O kurde, ty co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Ale jazda! Ale ta mapka jest powalona, słuchajcie, jest absolutnie powalona. Nie jestem w stanie, słuchajcie, powiedzieć, co ja mam zrobić, no nie? Mega mocne, mega mocne to jest akurat, dobra. Dobra, znowu mnie zabrała, nie ta co trzeba. O wow, o wow, o wow, to jest tak nieobliczalne, słuchajcie, co tu się dzieje. Widzicie? Samo mnie zrzuca, samo mnie zrzuca. Dobra, nie wiem, czy to jest do przejścia, słuchajcie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam wrażenie, że niestety, ale nie. Coraz bardziej mam takie wrażenie i to jest bardzo dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, teraz powinno się, słuchajcie, zbić. Dobra, zbiło się. Okej, dobra. O! O! Co tu się stało? Przecież ja tam byłem! Jezu, no wy se jaja robicie chyba. Pajace, no. Dobra. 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 Eee... Eee... Co? C... Dobra. Jak to jest możliwe? Jak, jak, jakby, co? Dobra, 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 dobra. Aha, i ona się teraz aktywuje właśnie w jakiś... To... Nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Ja robię takie mapy i potem się denerwuję, no nie? Jakby to nie ma żadnego sensu. Co tu się dzieje? Czemu ja się triggeruję czymś takim? Dobra, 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 dobra. O! O! Mamy to! Ale to jest tak trudna mapa, Jezu! To jest na pewno najtrudniejsza, zdecydowanie najtrudniejsza mapa, jaką w ogóle stworzyłem. Tu macie kod, grajcie śmiało.